Kiedy kończy się kopia, a zaczyna się marka, czyli jak wyróżnić się marką osobistą? Pogadamy sobie dzisiaj o trzech rzeczach. Czego o marce nauczysz się od pewnego zespołu muzycznego? Nie zdradzę na chwilę nazwy. Dlaczego tańczenie zwiększa zasięgi? Jak nie zgubić się w gąszczu wskazówek i zbudować wyróżniającą się markę osobistą? Cześć, z tej strony Ola Mrowiec, architektka komunikacji i nie, nie będzie to typowy, nudny wykład o tym, jak budować markę osobistą strategicznie i skutecznie. Nie, pogadamy sobie o tym, w jaki sposób wykorzystać wszystko, co dzisiaj Cię otacza i co być może już wiesz do tego, żeby wyróżnić się marką. A na końcu zostawię Ci jedno zadanie, które gdy zrobisz, to już będziesz miała jeden skuteczny wyróżnik do tego, żeby odnaleźć się w tym gąszczu internetowych guru i zacząć w końcu wyróżniać się swoją marką osobistą. Ale zacznijmy od historii. Jest rok 1994. Dwóch panów, którzy działają na rynku muzycznym, Bob i Chris Herber, postanawiają założyć kobiecy band muzyczny, inaczej girls band. Kumasz, taki Backstreet Boys, tylko złożony z dziewczyn. Robią casting. Wybierają na początku cztery dziewczyny. Melanie, Melanie, Victorię i Emmę. Geri wkręca się zupełnie z boku. Nie przyszła na casting, zabalowała i nie zdążyła. Ale jak to się mówi, na krzywy ryj wkręca się do zespołu. Przez kolejne 2 lata nasze mistrzynie pracują nad swoimi głosami, nad swoim tańcem, ale nie odnoszą żadnych sukcesów. One mają pomysł na siebie, ale bracia Chris i Bob nie są zainteresowani tym. Nie lubią ich unikalnych wizji. You know what I mean? Pięć dziewczyn postanawia wziąć sprawy w swoje ręce. Znajdują sobie dwóch wydawców i w 10 dni nakręcają klip, który staje się hitem ówczesnego świata i na pewno go znasz. A brzmi on tak.
Yo, I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want, what you really, really want. I'll tell you what I want, what I really, really want. So tell me what you want.
To dzięki Richardowi Stannardowi i Matermie Rowe powstaje Wannabe, a nasze Spice'etki Posh, Sporty, Ginger, Baby i Scary robią taką furorę. Czego możesz nauczyć się od Spice Girls? Dlaczego były inne? No bo umówmy się, nie były wybitne. Czy miały wybitne głosy? Nie musimy pytać tutaj Eli Zapendowskiej, żeby powiedziała nam, że zdecydowanie nie.
Darłyście się od samego początku do samego końca. Nie było żadnego oddechu. Ja już myślałam, że mi łeb urwie w ostatnich taktach.
Czy były najpiękniejsze ze wszystkich kobiet, które śpiewały na rynku muzycznym w tamtych czasach? Powiedziałabym, że były zwyczajne, ale to, co miały, to charyzmę i pomysł na siebie i konsekwentnie, rewolucyjnie weszły na rynek muzyczny. Czego Ty możesz nauczyć się dzisiaj od Spice Girls? Nie bądź dokładnie taka sama jak wszyscy inni. Wchodzenie w schematy, które proponują Ci dzisiaj instagramowi guru, wpasuje Cię dokładnie w schemat tych wszystkich innych girls bandów z 90. lat. A Ty chcesz być jak Spice Girls, prawda? Żeby marka się wyróżniła, potrzebuje pomysłu na siebie, potrzebuje indywidualnego pomysłu, wyróżników, wartości, obietnicy.
Ale nie tej sprzedażowej, tej obietnicy marki, która wypłynie głęboko z tego, co masz mi do powiedzenia. Z odpowiedzią przychodzi do nas Simon Sinek, który mówi Ci, że na początku powinnaś znaleźć swoje dlaczego, zanim opowiesz co i jak. No więc jakie jest Twoje dlaczego? Dlaczego robisz to, co robisz? Dlaczego wyszłaś dzisiaj ze swoją marką osobistą i proponujesz mi swoje produkty bądź usługi? Dlaczego? Znasz już to? Jeżeli nie, na końcu będę miała dla Ciebie rozwiązanie. Ale teraz odpowiedzmy sobie na drugie pytanie. Dlaczego tańczenie zwiększa zasięgi? Pewnie nieraz widziałaś TikToki, YouTuby czy Instagramy, stories czy rolki, które wykręcały milionowe zasięgi, dlatego że osoby, które tam pokazywały się, po prostu tańczyły. A Ty powiedziałaś sobie, ja jestem marką eksperta, tańczyć nie będę. No dobra, to choć pogadamy o tym, co możesz zrobić, żeby nie tańczyć, a zasięgi zwiększać. Wejdźmy trochę głębiej tu, czyli w psychologię podejmowania decyzji. Tańczenie to inaczej rozrywka. Nie wchodzisz na social media po to, żeby uczyć się czegoś nowego, prawda? Wchodzisz na social media po to, żeby się zabawić. Dlatego wszelkie treści, które dają Ci rozrywkę, a przy okazji Cię czegoś uczą, są Twoim celem. No dobrze, ale dlaczego tak jest i jak możesz to osiągnąć? I tutaj z odpowiedzią przychodzi nam Robert Zajonc. To taki guru z psychologii, nieżyjący już, który w 1968 roku opisuje takie zjawisko psychologiczne zwane Mere Exposure Effect, czyli po polsku zwany efekt czystej ekspozycji. Na czym on polega? Jeżeli człowiek będzie wystawiony na ekspozycję Twojej marki, Twojego logo, Twojego zachowania, Twoich wideo częściej, ale nie ma negatywnego zdania o Tobie, oczywiście na początku, tylko jesteś mu totalnie neutralna albo w ogóle nie wie nic na Twój temat, to im częściej będziesz mu się wyświetlała, im częściej będziesz mu się pokazywała, tym większa szansa, że jeżeli będzie miał do wyboru rzecz X lub Y od dwóch różnych marek i Ty będziesz tą, która pokazuje się częściej i zostaje zapamiętana, na pewno wybierze Ciebie. Tak działa właśnie efekt czystej ekspozycji. Im częściej kogoś widzimy, czyli ten Twój logotyp, ta Twoja twarz wyświetla mi się częściej, zaczynam tworzyć lubienie razem z Tobą, pomimo tego, że nie znamy się jeszcze, prawda? Nasze mózgi są zagadkowymi elementami naszego ciała i wbrew pozorom wprowadzają nas bardzo często na manowce. I możesz nauczyć się wykorzystywać te wszystkie błędy poznawcze i heurystyki, czyli takie skróty w podejmowaniu decyzji, żeby dotrzeć do Twojego klienta szybciej, efektywniej i żeby nawet jeżeli masz małą liczbę followersów, a o tym właśnie chcę dzisiaj z Tobą pogadać, możesz tworzyć świetnie zarabiającą biznesową markę osobistą i sprzedawać swoje produkty bądź usługi, bo zasięgi i wirale nie są Ci w ogóle do tego potrzebne. To czego tak naprawdę potrzebujesz? Potrzebujesz, żeby ludzie Cię zobaczyli, im częściej, tym lepiej, zapamiętali. No a jeżeli będziesz robiła efekt czystej ekspozycji, to na pewno tak się stanie. I żeby przypisali Cię do konkretnej kategorii. Muszą wiedzieć, czy Ty jesteś psychologiem, czy Ty jesteś znawcą, artystą, czy Ty jesteś historykiem. Kim jesteś? Makijażystką?
Stylistką paznokci? Instruktorem, który uczy w branży beauty? Na początku Ty musisz określić oczywiście, do jakiej kategorii się przypisujesz, po to, żeby łatwo przypisał Cię do kategorii Twój klient. Gdy widzę teksty typu wprowadzę Cię na wyższy poziom świadomości, to ja nie wiem, co Ty masz zamiar ze mną zrobić. Czy Ty masz zamiar wprowadzić mnie w stan hipnozy i tam zostawić? Proszę Cię, bądź bardzo konkretna w tym, co obiecujesz swojemu klientowi. Do obietnicy za chwilę jeszcze przejdziemy, a teraz pogadajmy sobie o kolonoskopii. Nie, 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 nie przesłyszałaś się. O kolonoskopii. Daniel Kahneman to taki z kolei guru psychologii behawioralnej, czyli taki człowiek, który opowiadał nam przez lata o tym, dlaczego myślimy tak, jak myślimy, dlaczego wpadamy w różne błędy poznawcze. De facto noblista w tej dziedzinie z 2002 roku, chyba możemy mu zaufać, przeprowadził kiedyś pewien eksperyment. Zawitał do szpitala, w którym ludziom robiono kolonoskopię. I oto co zrobił. Jego celem było przeanalizować ból, który czują pacjenci, którzy są poddawani temu dość nieprzyjemnemu zabiegowi, jakim jest kolonoskopia. No wiesz, wkładają ci tam kamerkę, wchodzą coraz głębiej i głębiej i głębiej. Ludzie od Kahnemana uczestniczyli przy zabiegach u 154 pacjentów. Stojąc przy łóżku pacjenta, badacze od Kahnemana co 60 sekund zadawali mu pytanie w skali od 1 do 10, jak bardzo Cię boli. Pierwszy wynik w ogóle Cię nie zaskoczy. Im dłużej trwało badanie, tym ból stawał się coraz mniej uciążliwy. Ale teraz ważne, co ludzie zapamiętali. Jak pacjenci oceniali własne cierpienie? Otóż pacjent A ma dużo gorsze wspomnienia z kolonoskopii względem pacjenta B. I historie się różniły, ponieważ ważne okazało się tutaj zakończenie. Przykrość pacjenta A była wyższa niż przykrość pacjenta B. Z tego całego naszego zamieszania jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Kahneman dowodzi, że mamy dwie jaźnie, które powodują to, co myślimy na przykład po kontakcie z Twoją marką. Jaźń doświadczającą, czyli taka, w której doświadczamy różne rzeczy, w tym ból związany z kolonoskopią, albo ból związany ze złym doświadczeniem z Twoją marką, albo z dobrym. I jaźń pamiętającą, czyli to, w jaki sposób zapamiętujemy to, co się właśnie wydarzyło. Na razie brzmi skomplikowanie, przejdźmy do kilku ważnych elementów. Jaźń doświadczająca to jest ta, która żyje cały czas w teraźniejszości. Możemy jej zadawać różne pytania. Jak się czujesz, co teraz robisz, o czym teraz myślisz, czyli to, co dzieje się tutaj. Ale potem mamy jeszcze jaźń pamiętającą, która z kolei wraca do przeszłości. Możemy jej się zapytać, jak bardzo wtedy bolało, jak się wtedy czułaś, czy czułaś smutek, jak duży był to smutek, jak duża była to radość, jak silny był to ból. Ocenia ona nasze życie z perspektywy czasu. Bo jeżeli oceniamy to, czy nam się coś podobało, czy nie, zawsze będziemy robić to z perspektywy nie tej teraźniejszości, czyli jaźni doświadczającej, tylko tej jaźni, która pamięta, która zapamiętuje dobre bądź złe wspomnienia z przeszłości. Wniosek z tego badania? Ludzie lubią ból i wtedy lepiej zapamiętają to, co do nich mówiliśmy. Efektywność historii.
Informacje o marce. Efektywność zapamiętania i skojarzeń z tym możesz mierzyć w obszarach bólu, który spowodowałaś w trakcie procesu myślenia. Innymi słowy, jeżeli chcesz, żeby ludzie myśleli o Twojej marce, żeby o niej pamiętali, żeby mieli z nią związane jakieś wspomnienia, czyli chcesz z jaźni teraz tej obecnej, doświadczającej przejść do jaźni pamiętającej, potrzebujesz wywołać emocje. Powiedziałam Ci, że bardziej trafia do nas ból i strach, ale są jeszcze inne emocje, które powodują, że zapamiętujemy. Wiesz, jakie one są? Nasze emocje możemy połączyć, podzielić na takie dwie grupy. Na takie, które nas przyciągają i aktywizują do działania i takie, które nas spowalniają i powodują, że stajemy się totalnie nieaktywni. Nie chcemy działać. A Ty w swojej komunikacji marki powinnaś koncentrować się właśnie na tych pierwszych. Jakie one są? Złość i radość. Wróćmy na chwilę do naszych spajsetek. Pamiętasz? Czy były jakieś inne emocje związane ze spajsetkami? Czasem robiły rzeczy, o których pewnie nie chciałyby nawet pamiętać. Upijały się, zachowywały się nie tak jak trzeba, odwiedzając na przykład dwór królewski w Wielkiej Brytanii. I dlatego je zapamiętywałyśmy. Była radość i była złość, czyli były wszystkie emocje, które powodowały wszystkie te nasze wspomnienia. Te emocje, które powodują, że stajemy się zdecydowanie mniej aktywni i mniej zapamiętujemy, to smutek i błogość. Jak jest nam dobrze albo jesteśmy smutni, z całą pewnością mniej pamiętamy, mniej zapamiętujemy i jesteśmy mniej skorzy do tego, żeby zrobić kolejny krok. No dobra, lecimy dalej. Jak to możesz wykorzystać w swojej komunikacji marketingowej albo sprzedażowej w swojej marce osobistej? Musisz pamiętać, że potrzebujesz utrzymać pacjenta, swojego odbiorcę, a przyszłego klienta na dużym poziomie bólu. Zamiast mówić wszystko od razu, zacznij ukrywać fakty i ujawnij je dopiero na końcu. Opowiadaj historię i dawaj wartość po kawałkach. Dziel je na malutkie kawałeczki. Pamiętasz wagoniki kanapki z dzieciństwa? Dziel je na malutkie kawałeczki po to, żeby serwować je Twoim odbiorcom, żeby oni musieli czekać na więcej. Twórz cykle kontentowe. Stosuj retrospekcję. Wracaj do przeszłości, choćby nawet Twojej, czyli powodu, dla którego powstała Twoja marka. Pamiętasz, dlaczego robisz to, co robisz? I serwuj te kawałki retrospekcyjnie w różnych odstępach czasu. Dzisiaj robię to, 5 lat temu było to. Dzisiaj robię to, 2 lata temu miałam taką sytuację. Dzisiaj zrobiłam to, a 3 tygodnie temu popełniłam ogromny błąd. Antycypacja. Daj swojemu odbiorcy antycypować, czyli przewidywać zakończenie, a potem zaskocz go czymś zupełnie innym. Jeżeli będziesz prowadziła go przez jakąś komunikację i będzie oczekiwał na przykład zupełnie innej konkluzji, jakiejś sprzedaży albo oferty, ty wyskocz wtedy zupełnie z czymś innym. Powiedz, absolutnie nie mam dla Ciebie dzisiaj żadnej oferty, a to, co musisz zrobić, to... No i teraz czas na Twoje wezwanie do działania. A co jeśli od dzisiaj, tworząc rolki, storiesy, Live'y, wideo na YouTubie, TikToka, artykuły na blogu czy swoje newslettery. Zaczniesz tchnąć tam w nich zupełnie nową energią, bo wiesz już, co lubimy, co pamiętamy i na co jesteśmy skorzy zadziałać. Co się stanie, jeżeli ludzie zaczną Cię po prostu zapamiętywać, będą mówić o Tobie i zaczniesz tworzyć pewien obraz w ich pamięci i oni dzięki temu będą skorzy kupić coś w przyszłości od Ciebie? Tak, tak tworzymy komunikację od scrollowania do kupowania. Wypuszczam właśnie na ten temat e-booka, a w czerwcu rusza wyzwanie, które pomoże wdrożyć lekcje z nim zawarte. Nie będę Ci teraz opowiadała o tym, jak ważna jest strategia. Zakładam, że strategia marki to jest coś, co po prostu masz, a w niej stworzyłaś mapę drogową swojej marki. Wiesz, że jeżeli chcesz dojechać z punktu A do punktu B, to możesz to zrobić zupełnie naokoło, a możesz po prostu pojechać wprost do celu. Będziesz po drodze potrzebowała się zatrzymać, zatankować samochód, będziesz potrzebowała przespać się po drodze, ponieważ Twoja droga jest dość długa, ale będziesz jechała do niej prosto. Wiesz, kim jest Twój klient, wiesz, jakie wartości oferuje Twoja marka, wiesz, jaką obietnicę wartości oferujesz, wiesz, czym jest Twoja oferta, wiesz, jak to biznesowo spiąć, czyli jakie są źródła przychodów, jakie są źródła kosztów, wiesz, w jaki sposób prowadzić swoją komunikację, żeby zapełniły one Twój koszyczek, zanim jeszcze dobrze zaczniesz zarabiać na swoich produktach bądź usługach. Mam nadzieję, że masz to gotowe, ponieważ jeżeli nie masz tego, to obawiam się, że same wiralowe rolki, same mówienie do kamery i wszystko, czego chciałabyś się dzisiaj nauczyć, może być po prostu za mało. Żeby poukładać wiedzę, którą dzisiaj zgromadzisz, potrzebujesz strategii, więc to, co możesz na pewno dzisiaj zrobić, to weź dwa akcesoria, które na pewno gdzieś blisko siebie masz. I jest to, to, to i to. I to dzisiaj wystarczy Ci do tego, żeby zrobić zrąb tego, co potrzebujesz, żeby tworzyć wyróżniającą się i biznesową markę osobistą. Ale obiecałam Ci jeszcze jedną rzecz. Pamiętasz, gdy mówiłam Ci zacznij od dlaczego i Simona Sineka? To teraz dojdźmy do tego elementu. Stwórz swoją indywidualną, unikalną obietnicę, czyli Brand Value Proposition. I teraz pamiętaj, bo marka to nie jest to, co sprzedajesz. Marka to to, z czym ludzie Cię kojarzą i co obiecujesz światu. To Twoja unikalna propozycja wartości. Pamiętasz obietnicę Apple'a? Apple, Think Different? A być może Marriott. Marriott to hotel, prawda? Ale może być Quiet Luxury, Crafted Experience i Intuitive Service. A Hulu, taka wiesz, amerykańska konkurencja do Netflixa, mówi All the TV you love. Imperfect Foods to takie, wiesz, sieć sklepów, czyli taki Lidl bądź Biedronka, mówi Groceries that help you fight food waste. Nie komunikują jasno swoje wartości. A Ty dzisiaj zakomunikujesz swoje. A teraz wyświetlam Ci listę wartości. Pierwsze ćwiczenie, które zrobisz, to wykreślisz z tej ogromnej listy 3 do 5 wartości, którymi będziesz kierowała się swoją marką. Zrobiony screen? Świetnie. A teraz wydrukuj tą kartkę i zacznij wykreślać te, które nie są kluczowe dla Twojej marki. Nie, nie, nie. Wiem, poczujesz smutek, wiem, poczujesz, ale ja chciałabym wszystko. Wszystkim być nie możesz, bo jak jesteś od wszystkiego, to jesteś do niczego. Pamiętaj też o tym, że mówimy o wartościach Twojej marki, a nie Ciebie. Nawet jeżeli rodzina jest dla Ciebie ważna i miłość do zwierząt, ale nie będzie miało to wyrazu w Twojej marce osobistej, bo na przykład malujesz paznokcie, omiń tą wartość. Mówimy o wartości Twojej marki, którą będziesz sprzedawała konkretny produkt bądź konkretne usługi. Będziesz coś ludziom obiecywała. Masz te wartości? Teraz je wszystkie opisz. Czyli jeżeli w Twojej wartości pokazała się na przykład odpowiedzialność, to co ona oznacza? U mnie odpowiedzialność to to, że uczę rzeczy, których sama przetestowałam, a testowałam je od 17 lat, pracując jako strateg, jako PR-owiec, jako szkoleniowiec praktyk. I teraz mogę dzielić się tą wiedzą z Tobą. Po drugie, odpowiedzialność to to, że jeżeli obiecuję, to na pewno dowożę i nigdy nie daję obietnic bez pokrycia. I trzeci w końcu wyraz odpowiedzialności mojej marki brzmi: ważniejsze od zer na moim koncie są wyniki moich klientów. I komunikuj to wszem i wobec. Ludzie muszą rozumieć, dlaczego mają grać z Tobą do jednej bramki i czy jesteś marką, z którą chcą się utożsamić. De facto będą utożsamiali się z Twoimi emocjami, ale o tym pogadamy już sobie kiedy indziej. Słuchaj, czy ja Ci się w ogóle nie przedstawiłam? Ja nazywam się Ola Mrowiec i jestem architektką komunikacji. Pomagam kobietom wyróżnić się ich markami osobistymi i tworzyć biznesy w ich oparciu. Stworzyłam pierwszą platformę subskrypcyjną o budowaniu marki osobistej od A do Z Wyróżnij się. To nie jest kurs online. To platforma, gdzie znajdziesz wartość, co miesiąc nową wiedzę, wszystko, co jest potrzebne do budowania marki od A do Z i moje wsparcie. To przestrzeń, której nie ma jeszcze na polskim rynku. Wiem, bo sama takiej potrzebowałam i nigdy takiej nie znalazłam. Pod tym wideo zamieściłam Ci link, dołącz do niej jak najszybciej, ponieważ mamy taką prostą zasadę, że ponieważ wartość tej platformy rośnie z miesiąca na miesiąc, to i ceny tej platformy rosną. Czemu czekać? Twoja marka potrzebuje wsparcia już dziś. Pomogę Ci zrobić strategię Twojej marki, potem pomogę Ci zaplanować jej komunikację, która będzie łamała serca Twoich klientów i będzie uderzała skutecznie w źródło bólu. Kolejnie pomogę Ci to wdrożyć, a następnie przejdziemy do Twojej oferty, Twojej niszy, Twojego klienta i Twojej sprzedaży. Wszystko zrobisz pod moim czujnym okiem. Co kilka tygodni spotkamy się na sesji Q&A. Możesz zadać mi absolutnie wszystkie pytania, które przyjdą Ci do głowy. A teraz pokażę Ci, jak moja platforma wygląda od środka, żebyś nie musiała błądzić i zastanawiać się, o matko, czy to miejsce dla mnie? Pamiętaj też o tym, że zasięgi nie tworzą marki. Markę tworzą opinie i rekomendacje ludzi. Nauczę Cię wyciągać i transferować autorytet z tych opinii. Nauczę Cię budować społeczny dowód słuszności, tworzyć społeczność klientów, nie ludzi na Instagramie czy TikToku czy na YouTubie, tylko klientów, którzy rekomendują Cię dalej. I tym wszystkim zajmiemy się na mojej platformie Wyróżnij się. Myślę, że nie ma co zwlekać, po prostu dołącz do nas już dziś.
Na czym polega mentoring ze mną? Już opowiadam. Przede wszystkim pracujemy w bardzo małej grupie osób. Spotykamy się na Zoom raz w tygodniu. Przez 6 tygodni co tydzień spotykamy się w poniedziałki o godzinie 19. Masz ze mną spędzone 2 godziny. Podczas tych 2 godzin masz czas na to, żeby zadać mi konkretne pytanie, a ja Ci daję konkretne wskazówki. W każdym tygodniu zajmujemy się zupełnie innym aspektem. Zaczynamy od rewizji Twojego idealnego klienta i tego, w jaki sposób poprowadzisz go przez ścieżkę. Robimy plan na komunikację do niego. Analizujemy Twoją ofertę, żeby sprawdzić, czy wszystko w niej gra i czy to, co chcesz zaoferować swojemu klientowi, jest tym, czego on potrzebuje. Ale nie bój się, jeżeli nie masz oferty, stworzysz ją na tym mentoringu pod moim okiem. Dam Ci wszystkie materiały, które Ci to umożliwią. A potem będziemy pracować już nad wdrożeniem, ponieważ nie ma sensu, żebyś wyszła z tego mentoringu i żebyś nie potrafiła wdrożyć rzeczy, które tam ustalimy. Chciałabym, żebyś stworzyła taką ofertę, która pozwoli Ci od razu podczas mentoringu wyjść z nią i sprzedać pierwszych kilka sztuk. A moja obietnica wartości brzmi: ja nie tworzę kursów, ja buduję marki. Twoja marka Ci za to podziękuje. A teraz czas na Ciebie. Dlaczego robisz to, co robisz, jak to robisz i co to jest? Jesteś gotowa? Twoja marka Ci za to podziękuje.